Proszę o zabranie głosu panią dyrektor.
Dzisiaj nadszedł czas pożegnania. Mam nadzieję, że oprócz wzorów, dat, regułek zapamiętacie wszystkie życiowe rady, jakie dawaliśmy Wam my, wychowawcy, nauczyciele. Życzę Wam na nowej drodze życia wielu sukcesów, wspaniałych przyjaźni, spełnienia marzeń. Waszym rodzicom dziękuję za to, że włączali się w nasze działania. Wszystkiego dobrego.
Drodzy rodzice, kochani absolwenci, w życiu każdego z nas zawsze coś się zaczyna, ale też coś się i kończy. Przecież było to nie tak dawno, kiedy rozpoczynaliście edukację w gimnazjum nr 1 imieniem Jana Pawła II. Powiedzieć, że jesteście absolwentami tej bardzo dobrej szkoły, która doskonale kształci, w której pracują bardzo dobrzy nauczyciele, w której uczniowie osiągają bardzo dobre wyniki egzaminów. Dyrektor, uczniom, rodzicom, aby wasze dzieci dostały się do wymarzonych szkół. No i życzę wspaniałych, słonecznych wakacji. Wszystkiego dobrego.
Zawsze sumiennie pracować, czynnie współuczestniczyć w życiu naszego kraju.
Po ślubowaniu.
Przekazujemy Wam sztandar naszej szkoły. Noście go z dumą i honorem, pamiętając o zaszczytnym mianu wychowanka Gimnazjum nr 1 imienia Jana Pawła II w Chojnowie.
Dziękujemy, bo to dzięki Wam nasza szkoła na całe życie pozostanie w naszych wdzięcznych sercach.
Kończyć szkołę!
Panno święta, co jasnej bronisz Częstochowy i w ostrej świecisz bramie, ty, co gród zamkowy nowogródzki ochraniasz z jego wiernym ludem, jak mnie od jedynek ocaliłaś cudem, tak nas cudem przenieś na nowej szkoły łono. Tymczasem...
Dzień, na który czekali nasi absolwenci, jest zapewne najważniejszy w ich życiu. Dziś kończą edukację podstawową i kierują swe kroki do nowej szkoły.
Lecz zanim to uczynimy, musimy pogratulować im sukcesów dydaktycznych i wzorowego zachowania. Zaprośmy teraz na scenę przedstawicieli klas trzecich, którzy osiągnęli najwyższe wyniki w nauce i wysokie oceny z zachowania. Prosimy także, aby na scenę wyszli rodzice absolwentów, bo bez ich wsparcia, mądrości i opieki nie znaleźliby się tutaj.
And I will always love you. I will always love you.
Moi drodzy, no rzadko się tak denerwuję przed graniem jak dzisiaj to było, ale to dlatego, że moment jest faktycznie wyjątkowy. Przyszła ta chwila, kiedy występujemy razem po raz ostatni. Jestem bardzo dumny, patrząc na was i słuchając was, jak pięknie gracie, jak pięknie prezentujecie swoje umiejętności, które nabyliście tutaj w szkole.
Pierwsze złote skrzydła przyznamy w kategorii Odkrycie naukowe.
Laureatem Złotych Skrzydeł w kategorii Odkrycie naukowe zostaje Patryk Szuszkiewicz. Jeszcze raz gorące brawa. Nie można zapomnieć o wytrwałości uczniów, ich systematyczności, czyli o najlepszej frekwencji. W klasach trzecich oczywiście. To niepopularna w szkole dyscyplina, tym bardziej zasługuje na wyróżnienie.
Moi drodzy, złote skrzydła za wzorową frekwencję otrzymuje skromna, sumienna i rzetelna osoba, która bez względu na stan pogody i zdrowia zawsze jest. Prosimy o wystąpienie.
Klaudię Czajkowską.
Panią dyrektor prosimy o wręczenie nagrody. Brawa dla Klaudii! Mrówka, pracuś, pomocnik, prawa ręka. Tak zwracamy się do osób, które zostały nominowane do Złotych Skrzydeł za zaangażowanie społeczne.
Moi drodzy, złote skrzydła za zaangażowanie społeczne otrzymuje człowiek niezastąpiony we wszystkich działaniach. Wytrwały i wszędobylski Krzysztof Bałaj.
I Złote Skrzydła za reprezentowanie szkoły w środowisku otrzymuje osoba taktowna i cicha. O swoich sukcesach mówi niewiele. Jej skromność jest prawie tak wielka, jak jej talent. To nadzieja na polski medal olimpijski w wszechstronnym konkursie konia wierzchowego. Powitajmy Sylwię Kupczyk!
I śmiech niekiedy może być nauką, kiedy się z przywarnie z osób natrząsasz. Przed następną kategorią Złotych Skrzydeł rozluźnimy się wraz ze szkolnym kabaretem.
Krzysiu, nie może tak być, że ty nic nie przedsięwziujesz, tak? Wiesz, Kowalski przedsięwziuje, Chojnacki przedsięwziuje. Nie wiem, no. Susan przedsięwziuje, tak? A Bałaj nie! Bałaj nie! Bałaj super, Bałaj nie, tak? Ja się nie wiem, co z tobą dzieje, po prostu nic do ciebie nie dociera. No nie wiem, no Polacy nie wyszli z grupy?
No.
Rezolutna przewodnicząca samorządu uczniowskiego, osoba potwierdzająca maksymę. Gdzie diabeł nie może, to Karolinę pośle.
Karolina Pinowska, przed chwilą.
Najlepszej sportsmenki otrzymuje Anna Bursakowska. Również zapraszamy na scenę. Za 4 lata jesteśmy pewni medali olimpijskich.
Dzień dobry po raz kolejny. Witam Państwa bardzo serdecznie wszystkich i serdecznie dziękuję za zaproszenie. Reprezentuję Stowarzyszenie na Rzecz Osób Niepełnosprawnych i Potrzebujących Dajmy Szansę. Udział wolontariuszy. Dzięki wszystkim uczennicom i uczniom Gimnazjum nr 1, którzy brali udział w zorganizowanych przez nas przedsięwzięciach, swoim zachowaniem i postawą wpisali się w naukę przesłanie swojego patrona szkoły, Jana Pawła II. Chciałabym z tego miejsca wszystkim bardzo serdecznie podziękować, bo jesteście naprawdę wspaniali.
W dobie internetu, w dobie iPodów i różnych innych sprzętów książka jednak ciągle jest istotna, bo kto czyta, żyje wielokrotnie. Tym czytelnikiem, który najwięcej przeczytał książek w klasach trzecich, jest Karolina Chojnacka. Brawa i zapraszam.
Warto nagrodzić młodego człowieka, który stosuje w piśmie wszystkie obowiązujące zasady ortografii.
A teraz przystępuję. Projekt Równaj do najlepszych to ogromne przedsięwzięcie naszej szkoły. Udało nam się wywalczyć grant o wysokości 136 tysięcy złotych, który
Ala
Nagroda, której historia sięga początków istnienia naszego gimnazjum nieprzerwanie od 2002 roku, przyznajemy w naszej szkole tytuł najlepszego absolwenta.
Uzyskała najwyższą średnią ocen oraz najlepszy wynik na egzaminie gimnazjalnym. Tym samym zapewniła sobie miejsce na szkolnej tablicy najlepszego absolwenta. Może poczekamy jeszcze. Aleksandra Vogt. Warto pracować. Przekazuję głos pani dyrektor.
Po raz pierwszy wręczamy nagrodę rzeczową najlepszemu absolwentowi. Myślę, że to już będzie tradycja w naszej szkole. Jest to tablet. Górna półka ma prawdopodobnie wszystko, jak to w waszym języku, full wypas.
Z wielu pieców się jadło chleb, bo od lat przyglądam się światu. Nieraz rano zabolał łeb i mówili zmiana klimatu. Czasem trafił się wielki raut albo feta proletariatu. Czasem podróż w najlepszy zot, częściej szare drogi powiatu, ale to już było i nie wróci więcej. I choć tyle się zdarzyło, to do przodu wciąż wyrywa chłopie serce.